Cześć kochani, witajcie na kanale CCZ, czyli Czas Coś Zrobić. Ja mam na imię Marcin, a dziś zapraszam Was na odcinek testowy, na odcinek, w którym opowiem Wam o pewnym narzędziu, które jest w tej oto walizce. Zapraszam na film. Co do parametrów technicznych urządzenia, danych technicznych, no to słuchajcie, maszyna, urządzeniem jest o mocy 430 W, średnica oscylacji 2 mm, silnik szczotkowy, regulacja obrotów od jedynki do szóstki tak naprawdę. Do tego jest walizka transportowa, dwie stopy szlifujące o średnicy 125 mm i 150 mm i waga urządzenia jest to około 2 kg. Słuchajcie, takie pierwsze wrażenie, może nie pierwsze wrażenie, bo jak wspomniałem, z tą szlifierką mam styczność już prawie rok czasu. Ale tak, rączka, góra urządzenia pokryta jest taką gumą, więc bardzo fajnie leży w dłoni. Z tej strony mamy oczywiście włącznik i blokadę tego przycisku, żebyśmy mogli sobie o tak i szlifować, no nie trzymając ręki na spuście. Można sobie ją w ten sposób też przykręcić do stołu i w ten sposób dokładać materiał do szlifowania. Taki sposób widzieliście montażu i używania tej szlifierki już widzieliście u mnie na kanale. Jak chcecie, to możecie to zobaczyć w odcinku dotyczącym podstawek z drzewa, z drewna egzotycznego. Co tu jeszcze mamy w tym urządzeniu? Z przodu jest regulacja obrotów od 1 do szóstki tak naprawdę, bo piątka i następne jest max. Bardzo fajnie to działa. Dodatkowo co? Z tyłu mamy pojemnik na pył, z filtrem na pył. Później opowiem, jak to działa. Wyposażenie. Wyposażenie, słuchajcie. O, widzicie, tu jest już papier zamontowany. W wyposażeniu są dwie tarcze szlifierskie. Jedna Jedna stopa szlifierska o średnicy 125 mm, druga stopa szlifierska o średnicy 150 mm. Mocowane są one na taki imbus 4, imbus sześciokątny, 4 śruby. Łatwy dosyć sposób można wymienić tą tarczę. Znaczy łatwy sposób, umówmy się, przy pierwszym razie, przy próbie pierwszego razu wymiany, czy drugiego, troszeczkę czasu mi to zajęło, zanim wymieniłem tą tarczę, ale dlaczego? W dalszej części filmu Wam powiem, o co chodzi, gdzie napotkałem jakiś tam błąd, problem przy wymianie tej tarczy. Słuchajcie, wymiana tarczy szlifierskiej odbywa się w miarę prosty sposób. Mamy 4 śruby i tak, sekundkę, bo właśnie wypadł nam podkładka. Właśnie wypadła nam podkładka. Moi drodzy, problem jaki ja miałem i myślę, że Wy też możecie mieć taki problem przy wymianie tej tarczy szlifierskiej, to jest właśnie z tym, taką podkładką, można powiedzieć, metalową. I na czym on polega? Jak źle trafimy z tymi śrubami, no trzeba uważać, bo jak włożymy sobie tarczę drugą i już w tym momencie ta podkładka, ta blaszka nam się zmieniła, jak widzicie, swoje położenie.
I właśnie, jak widzieliście, chwileczkę problemu, mały problem z wymianą. Trzeba po prostu dziurki wcelować i chwilę czasu to trwa. Myślę, że to jest kwestia wprawy z wymianą tych tarcz, ale no powiem Wam szczerze, czasami bywa tak, że bezproblemowo wymienicie tą tarczę, a czasami chwilkę to potrwa. Nie wiem, czy to jest fart, czy to taka konstrukcja. I oto proszę, tarcza jest zmieniona. Mamy teraz średnicę tarczy szlifierskiej 150. Wystarczy założyć papier i można działać. Ale jak już jesteśmy przy tarczy 150, 150 mm, to opowiem Wam o pewnej wadzie, może samego nie urządzenia, ale walizki transportowej. Ponieważ tak jak już wspomniałem, walizka, szlifierka jest wyposażona w dwie tarcze 125 i 150 mm. Oryginalnie jest założona tarcza 125 mm. I kiedy sobie byście chcieli zmienić tą tarczę na tarczę o średnicy 150 mm, to już Wam pokazuję, co się dzieje. Wkładam tarczę 150 mm. Fajnie, niby pasuje, niby ok. Nie chowam przewodu, bo no zobaczcie dlaczego. Ale walizki transportowej już nie zamkniecie. Czy to jest wada? Nie wiem. Ale jeżeli często będziecie korzystać, będziecie szlifować duże powierzchnie, będziecie chcieli korzystać z tarczy 150 mm, no to... A i no przechować oczywiście w tej walizce transportowej urządzenie, no to może być problem, tym bardziej tak jak pokazywałem. Nie zawsze szybko uda Wam się zmienić tą tarczę. Ja wracam teraz szybko, postaram się szybko wrócić do tarczy 125 mm i pokazać Wam regulację obrotów, podłączyć tą szlifierkę do prądu, pokazać regulację obrotów, jak działa.
Czyli tak jak mówiłem, jak pokazywałem, tarcza wróciła do 125, do tej oryginalnej. I jak zauważyliście, teraz poszło mi znacznie szybciej niż wcześniej. Słuchajcie, ja podpinam teraz urządzenie do prądu. Biorę urządzenie na jedynkę i włączam. Pierwszy bieg, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Widzieliście, urządzenie bardzo fajnie, płynnie pracuje. Słuchajcie, teraz test, za chwilę zobaczycie test. Wykorzystam do tego belkę sosnową. Słuchajcie, test. Najpierw papier 40, później papier 240. I test robimy tak. Tu widzicie belkę pełną zadziorów. Ustawiam sobie zaraz stoper w zegarku na 30 sekund. 30 sekund będę szlifował papierem 40 i później 30 sekund papierem 240. I zobaczymy efekty pracy. Czy jeszcze raz. 31 sekund dokładnie wyszło. Zmieniamy papier na 240. Czas start.
31,8. Słuchajcie, jaki jest efekt? Wiecie co, do tego filmu wstawię zdjęcie beleczki. No nie mam akurat, nie zrobiłem zdjęcia, jak wyglądała przed, ale ta część przed jest, tu będzie widoczna, no nieoszlifowana po prostu, więc idę po aparat, robię zdjęcie i w tym momencie filmu zobaczycie, jak to wyglądało i jaki jest efekt teraz. Podsumowanie takie prawie roczne użytkowania szlifierki mimośrodowej marki Graphite Model 59G347. Słuchajcie, to urządzenie prawie rok temu kupiłem za cenę 270 zł. Teraz kosztuje w granicach 200 paru złotych. Obiecuję Wam w opisie tego filmu podrzucę linka, może nie wiem, do Ceneo, żebyście mogli zobaczyć, ile teraz kosztuje, gdzie można by ją kupić. Trochę zalet. Słuchajcie, firma Graphite tutaj nam troszeczkę nie pooszczędziła, nie poskąpiła i dała nam 3-metrowy przewód. Bardzo, bardzo fajnie i chwała im za to, ponieważ nie zawsze macie w warsztacie dostęp przy szlifowanym nie wiem, materiale, dostęp do gniazdka i fajnie, fajnie, że dali taki przewód. Myślę, że to jest bardzo miły dodatek. Dodatkowo o tym, o czym jeszcze nie wspomniałem, słuchajcie, pojemnik na pył z filtrem w moim odczuciu działa nieźle, tak? Ponieważ moim zdaniem zbiera on pył gdzieś tak na 70%. No, uważam, że to jest niezły wynik jak na klasę, na cenę tego urządzenia, tak? Na przedział cenowy tego urządzenia. Dodatkowo co? Wymienna tarcza szlifująca. Dodatkowo moim zdaniem fajnie, fajnie mieć coś takiego, jeżeli szlifujecie duże powierzchnie. Minus, wymienicie na tarczę 150, nie spakujecie tego urządzenia do walizki, ale no to nie musicie trzymać tego urządzenia w walizce. Ja po prostu trzymam, bo mi jest tak wygodniej. Możecie mieć to gdzieś tam na półce albo w jakiejś szufladzie trzymać to urządzenie. Więc to tak naprawdę jest wasz wybór.
Waga urządzenia 2 kg. Początkowo wydawało mi się, że jest to dużo, natomiast teraz wiem, że nie jest tak źle. Nie jest tak źle, słuchajcie. Wiem, że urządzenia chociażby marki Bosch mają troszeczkę większą wagę i są, no gorzej się na nich pracuje. Przynajmniej z opowieści od kolegów. Słuchajcie, co jeszcze? Ja nad tą szlifierką pracowałem, zdarzało mi się pracować ponad godzinę, szlifować tą szlifierką i nie miałem takiego efektu, że mi ręce drętwiały, czy tego typu objawy, więc uważam, że jest to duży, duży, duży plus tego urządzenia. Chociaż no, nie polecam pewnie używania takich urządzeń powyżej, nie wiem, 20 minut, no bo na pewno gdzieś to ma jakiś wpływ na nasze zdrowie, więc no, nie polecam stosowania tego typu urządzeń tak długo. Natomiast jak wspomniałem już, ja nią szlifowałem ponad godzinkę i nie było jakiegoś takiego efektu, że mi ręce drętwiały, czy tego typu rzeczy, jak to w innych narzędziach, w innych szlifierkach. Co jeszcze? Średnica oscylacji tam jest 2 mm i tak jak ostatnio przeglądałem w sklepach internetowych innego rodzaju urządzenia, to chyba jest nawet bardzo dobry wynik, bo inne urządzenia posiadają chyba 1,5 mm oscylacji. Ten film jest tak naprawdę drugim filmem z cyklu o narzędziach, które posiadam w swoim warsztacie. Myślę, że pojawi się jeszcze kilka filmów z tego cyklu, ponieważ chcę Wam powiedzieć o urządzeniach, które już od jakiegoś czasu są u mnie na warsztacie i co o nich sądzę, bo parę razy już nakręciłem filmy na przykład o pilarce Einhell jednej czy drugiej. Natomiast to są urządzenia, to są testy, opinie takie na gorąco, czyli tak dzisiaj dostałem, dzisiaj kupiłem, kręcę film. Po krótkiej pracy, nie wiem, wkręciłem wkrętarką 20 śrub czy wkrętów i już Wam robię test. To są takie pierwsze wrażenia, jak to działa. Myślę, żeby nakręcić może dwa filmy o danym sprzęcie, czyli pierwszy typu pierwsze wrażenie i drugi film, nie wiem, po miesiącu, po dwóch, czy jak w tym przypadku po roku czasu, czy po pół roku, jak nakręcałem o pilarce Einhell, którą uważam za dobry sprzęt. Tak samo jak tą szlifierkę Graphite'a. Więc myślę, że tego typu filmy mają sens, ponieważ no wiecie, nie ma takiego zachwytu, wow, za pierwszym otwieram opakowanie i to jest jak samochodem nowym, tak? Wow, super, coś pięknego, fajnie, fajnie wygląda, natomiast po pewnym czasie Zaczynamy widzieć mankamenty, ryski i tak dalej. Mówię o samochodzie w tym momencie, tak? Ale no, o urządzeniach też widzimy, że nie wiem, włącznik nie w tym miejscu, jednak coś jest nie tak. Więc słuchajcie, myślę, że następnie będzie też film o innych urządzeniach, które już posiadam od dłuższego czasu. Czy to o wkrętarce Boscha albo o wyrzynarce Bosch. Chyba najprędzej będzie o wyrzynarce Bosch, ponieważ, krótko mówiąc, nie lubię jej. A dlaczego, to zobaczycie w następnych odcinkach. Więc myślę, że na razie pojawi się taki playlista mój sprzęt, testy mojego sprzętu, coś w tym temacie i będzie naprzemiennie raz film z jakiegoś projektu, następny film będzie z testów urządzeń. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podoba i spodoba. Słuchajcie, możecie pisać w komentarzach, czy chcecie takich testów, czy Wam się podoba ten pomysł, żeby robić te testy po pewnym czasie. Czy chcecie dwa testy na przykład właśnie po zakupie i po jakimś czasie, nie wiem, po miesiącu od momentu kupna takiego urządzenia, jak już je lepiej poznam. No i co? Dzięki za dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Lajkujcie, wpadajcie na mojego Facebooka, tam częściej pojawiają się filmy, może nie filmy, ale zdjęcia. No i co, komentujcie. I dzięki za dzisiaj. Cześć, hej!